Co to jest za asteroida? O nie! Co to jest? O nie, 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 ja uciekam, ja uciekam, uciekam, on to wysadza. Ja mam jeden pomysł, wiem gdzie. Policja! Nie, czy ktoś tutaj jest? Nie! On niszczy! Uciekaj, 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 uciekaj. To nie w tym magazynie! Dobra, musimy patrzeć, co on robi. Nie mogę go jakoś powstrzymać, bo jeszcze żeby mi coś zrobił. Dobra. Niewidka. Biorę jeszcze kilka. Dobra. Idę szybko patrzeć, co on robi. O, i co on robi? On wysadza całe miasto. Nie, tylko nie to, tylko nie to. O nie. Wysadzał budynki. Co ja mam sobie zrobić? O nie, to jest za dużo trochę. O nie, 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 nie. Nie, ja coś muszę z nim zrobić, widzowie. Mam pomysł. Szybko. Muszę pójść po jakąś rzecz, aby go ponormalnie to powstrzymać. Nie wiem, cokolwiek. Gdzie jest to? Gdzie mam iść? Dobra, mam pomysł. Zejdę tutaj na dół, do mojego podziemia. Jak będę musiał wrócić potem na górę? Dobra, nie wiem. Czekaj, chwila, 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 chwila. Gdzie tu jest jakakolwiek... Dobra, rzecz do podbudowania jest. Ale czy jest coś do ataku? O, dobra, będę mieć elytrę. O nie, on cały czas wysadza. Dobra. O nie, to są te... To są te... O nie! To są te fajerwerki takie na Sylwestra jakie były. Nie, ile będzie roboty, dobra. Cygo, ja go nie mogę bić? O nie, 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 nie. Nie! Nie, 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 tego ja na to nie pozwolę. Nie, on musi kiedyś skończyć! Co on jest? On przestał? Gdzie on ucieka? Muszę go dogonić. Ale nie mogę. Nie! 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 Gdzie on uciekł? Nie ma go. Uciekł z miasta. Nie, dobra widzowie, to już wydaje mi się za wiele. Nie wiem, co się dzieje w tym odcinku, widzowie. Ten odcinek jest jakiś dziwny. Ale wydaje mi się, że to jeszcze nie jest koniec. I on gdzieś tu jest. On gdzieś tu musi być. Czekaj, słyszałem jego kroki. Czekaj, on już nic nie wysadza. Co on robi? Co on robi? Nie, no trzeba później jeszcze ponaprawiać. Co on robi?
Co on robi? W ogóle czemu to jest portal do Endu? Kto to robił? Nie wiem, co, czemu, co mu... Jezu, nie, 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 nie. Nie może mnie zobaczyć. Jakby on mnie nie widział. Nie, bo on mnie... Czy on mnie widzi? Dobrze, przestałem się palić. Chyba mnie zauważył przez chwilę, dobra. Nie wiem, co on robi. On cały czas próbuje coś podpalać, ale czemu ja go nie słyszę? Jakby on głosu nie miał. O nie, tylko nie do McDonalda. To jest nowy budynek. No nie dzisiaj, nie w Halloween, halo! To jest przesada. Nie, nie, nie. To już jest za dużo. Stop! Przestań! Co on robi? Ile tu jest? Jezu, nie! To już jest przesada, to jest przesada. Kiedy on zniknie? Kiedy on przestanie? Ile mi zostało niewidki? 5 minut, dobra. Nie, raczej zdążę. Jeszcze. Co on tu robi? Przestań, nie, dobra. O! Nie! On mnie widzi! Czekać! Nie może mnie zobaczyć. O nie, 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 tu się dzieje. Za dużo, uciekam, uciekam, uciekam. Zgubiłem go chyba. Ale wie, że tu jestem. On tak mało HP. Nie, nie, nie. Co jest? Gdzie on lata? O nie! On lata czy co? Czy się teleport... O nie. Goni mnie, chyba wie, gdzie jestem. Czekam tu. Nie. Nie, ja mam mało serc. Nie mogę umrzeć. Gdzie ja ucieknę? Gdzie mam uciec? Zgubił mnie? Dobra, szybko jedzenie, bo ja tu mogę umrzeć zaraz. Nie, dobra, ja muszę go znaleźć. <gasps> Nie! Tylko nie mapę, tylko nie mapę, tylko nie mapę. Ona była... Staraliśmy się nad nią. Bardzo. O nie, on mnie bije. Nie. Nie może mnie zabić. Tu jakieś kurczaki. Nie mapę! Nie! Nie! Nie, tylko nie mapa! No nie.
Co jest? O Jezu, krowa? Nie rozumiem, o co mu chodzi i kim on jest. Gdzie on idzie? Podziemia? Co to jest? Tu są jakieś podziemia jeszcze? I skąd? Co to są za podziemia i co on robi? Nie, gdzie on jest? Co? <gasps> O nie! Tylko nie to! To jest moje miejsce. Nie! Nie! O nie, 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 zacząłem się palić. Jak się ugasić? Nie, niech on tylko tutaj nie wchodzi. On mnie nie... O! Jest dobrze. Nie, niech on przestanie. Niech on wyjdzie już na powierzchnię. Niech on już wyjdzie, proszę. Wyjdź na powierzchnię. Gdzie on idzie? Nie! I on co się respi. I co? <gasps> O nie! O nie. O nie. O nie.